Witam bardzo serdecznie z naszej tutaj bazy mojej i Sashiego, dokładnie tak. Tu za plecami mamy villagerki, są dwa villagerki, mamy dwóch farmerów. Tutaj zaraz obok, idąc sobie, mamy na dole farmę, w której nowe te się palą, aczkolwiek jak ja będę gdzieś się przenosił, bo będziemy zapewne rozłączać swoje drogi, nie wiem jeszcze, to pewnie sobie wezmę 7 i będę gdzieś daleko miał swoją bazę, w której będę miał właśnie 7. Więc tutaj mamy na razie takie najbardziej potrzebne i tyle. No tu mamy 5 i na górze są 2, czyli 7. Dokładnie tak. Mamy tutaj oczywiście nasz tutaj powiedzmy nasz spawner, dokładnie tak, ze szkieletami. Tutaj biorąc sobie Night Vision, inaczej zwanego Fullbrighta, który jest na przycisk. No widzimy trochę więcej. No i mamy tutaj szkieleciochy. Dokładnie tak. Ile mamy osób na serwerze? Mamy Wicikiego, mamy Xilaksika, mamy Ronikal, mamy 27, mamy Anfen, nie wiem kto to, Drabiczka, Lyżeczkę, Mister Oweczka, Awk, Mister Ziółko, nie kojarzę, Gracka coś kojarzę, no i Killerkę. No i to tyle. Co lepsze, ludzie tutaj nie są napoceni, nie wszyscy biegają w diaksowych setach, większość jeszcze biega tutaj w żelaznych, więc nie jest źle, nie jest źle. Dobra, bo ogólnie jesteśmy tutaj, bo mamy sprawę z Xilaksikiem, a ja już zapomniałem, a już pamiętam. Jep. Kurde, ile tu krów. Idziemy do Xilaksika. Zobaczymy co i jak. Siemanowici, wiesz może gdzie jest Ronikal i gdzie jest Xilaksik?
Silex cię oszukał i nie chce mu się tu iść, bo kopie w kopalni.
Jest na to tylko jedno wyjaśnienie. Nie chce mu się.
No, spytał się, czy możesz poczekać, no nie wiem.
Aha, dwukropek.
No, trochę niemiło, nie?
Taki właśnie jest ten Xilax. Za karę skorzystam z jego enchantingu. Bo przecież wiadomo, że enchanting ma użycia i się zużywa.
No nie.
Co się stało?
One to sami.
Tornsy actually nie są złe.
No, jakby uważam, że to są spoko jako druga klasa.
One... Zależy. Jako druga też, ale... Kurde, zależy w co celujesz. Jak chcesz ogarnąć mopki i inne rzeczy, na przykład zombiaki, to już masz lipę, bo cię uderza, to traci HP. I drugi minus, że mniejsze durability.
No tak. No ja nawet podczas klep ja szczerze nie lubię torrentów, bo się mniej przewidywalne stryfowanie, jak ktoś dostanie tak.
No. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale nie ma tutaj naszej działki.
No. Widzę właśnie, co się wydarzyło się.
Co się wydarzyło? Się przenieśliśmy. I jest taka sytuacja, że już będziemy kretami.
O, fajnie. A tam Ksylek idzie.
No i też taka baza tymczasowa to była w sumie, żeby tylko mieć jedzenie na obecną chwilę.
No tak.
No tak to była lipa straszna. Witam bardzo serdecznie, witam bardzo serdecznie. Ale tutaj oczywiście z tobą już się chyba widziałem, Ronika, o ile się nie mylę.
Aha.
Masz. Gratulacje. To jest liść, jak coś na liście nie ten, to daję.
Aha. Rozwaliłeś mu miecz o jeden damage, nieźle.
Czaisz?
Trochę
Uderzył mnie z miecza? Uderzył mnie z miecza. <laughs> Aha, no ciekawe.
nieźle.
Co powiedziałeś, że co robię? Co robię?
Ty, jemu coś odbija. Woda sodowa do głowy. Panie Ksylaksiku, coś nie tak. Nie, beka beką, ale ten... No z jednej strony, <laughs> przychodzi, bije cię mieczem, masz, wygrałeś miecz. No fajnie, mega, dzięki. Bardzo miło z twojej strony.
To ta.
Czy ten miecz nie ma przypadkiem damage'u jak diaksowy? Czekaj.
Szczerze nie mam pojęcia.
Ale nie chodzi o damage, jaki ma, tylko o rzadkość, że takiego po prostu nie ma.
Rózga Mikołaja, grabież.
Nikt nie powiedział, że to będzie jakiś OP item, tylko że będą itemy kolekcjonerskie.
Grabież! Grabież w sumie jest git. Czekaj, wracając.
O czym?
Wiesz może ten? Czy są jakieś nowe posiadłości, nowe domki tutaj na serwerze? Coś pozwiedzać można?
Szczerze nie mam pojęcia. Ja tu byłem sobie i nawet nie widziałem, czy ktoś się budował, nie mam czasu.
Dobra.
<laughs>
Czyli powiadasz, że trzeba sobie przejść. Dobrze, dobrze, no to pozwiedzamy sobie na szybko.
Ta. Ok.
Dobra.
Ej, no way.
Idziemy sobie popatrzeć.
Ej, niemożliwe.
Słucham.
Patrz na to.
Co?
No tam, był dom, nie ma domu.
Gdzie? Ty, faktycznie. Tego nie zauważyłem. Tabliczki jeszcze nie usunęliśmy. Idziemy ogarnąć, czy jest... O, jest drabiczek. Ja nie łowiłem z drabiczkiem, ale może będzie miał. Cześć, drabiczek, witam cię bardzo serdecznie. O, widzę, masz dwa koniki.
Cześć, mam.
Masz może jeszcze siodło... Dobra, to nie mój. Bo ogólnie miałem konika, ale mistrzunio, którego już z nami tutaj na serwerze nie ma, zawinął mi konia, nie wiem gdzie może być. No i tak zostałem bez konika, a nie mam jeszcze siodła i mógłbym w razie czego jakoś ten zrekompensować.
O, nie, nie będę płyty
Będę bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo serdecznie.
Czego nie potrzebuję? Proszę bardzo.
Dobrze, dobrze. A jak ci się tutaj gra na serwerku?
W porządku, w porządku. Nie wiem, czy widziałeś, ale tam sąsiad już się.
Zauważyłem, no właśnie też wniosłem obok tabliczkę właśnie z tą samą prośbą. Bo tutaj trochę szpeciło faktycznie teren.
No, wygląda troszeczkę. No, bez przesady. Znaczy, jakby jeszcze coś fajnego zbudował, to spoko, ale no, postawił kwadraciaka i zadowolony.
Kwadraciaka, pustego kwadraciaka, tak zwana deweloperka.
Jakby no. No nie fajne to było. Teraz się zastanawiam, czy równać tą górkę, czy jakoś coś tam zrobić na niej, nie wiem jeszcze.
Dokładnie tak. To jakby trzeba było to... O, w sumie, a co... Nie, w sumie, a co byś tutaj budował? To za chwilę wyjdę z pytaniem.
Ja tutaj ogólnie chciałem coś jakiegoś tego, coś, jakiś zamek, coś w tym stylu zacząć budować.
Zamek. Mhm.
No.
Bo my z Shashim mamy taki projekt, żeby zrobić koloseum. Mhm. Bo ludzie lubią PvP i byśmy zrobili koloseum, żeby ludzie mieli gdzie się bić. Znaczy taką arenę bitew.
No ja tutaj terenu u siebie nie udostępnię, ale gdzieś tam dalej jak najbardziej.
Tutaj gdzieś w pobliżu, tak jak my byliśmy, maybe? Bo to jest takie nie za duże, nie za małe.
No, maybe.
Tak, wydaje mi się, że nawet 4 osoby mogłyby się jednocześnie bić tam.
No dobra.
Mhm.
Nie no, wydaje mi się, że w takiej odległości spoko.
Dobrze, dobrze, bo tak szukaliśmy miejsca. Sashi coś myślał o wyspie Gęby, ale Gęba nie był zbyt przychylny, bo też tutaj Sashi nie w zbyt ładny sposób określił, w jaki sposób by chciał to zbudować.
Ej, a jakby na przykład gdzieś blisko spawna zrobić takie te?
No właśnie, to by był dobry pomysł, tylko trzeba zobaczyć jeszcze, czy na pewno byłoby takowe miejsce, bo to też jak najbardziej byłby dobry pomysł, tylko też nie wiem, czy wpasowywałoby się w klimat tego domku na spawnie.
To
Mhm. Aczkolwiek blisko spawna nie jest złym pomysłem, ponieważ każdy by mniej więcej wiedział, gdzie to jest. Miałby blisko dosyć.
Czy zawsze można materiały podobne do domku spawna ten wziąć, nie?
Można, można. Jak najbardziej. Taka świąteczna arena.
No.
Mhm.
No.
Coś się pomyśli, coś się pomyśli. Więc ja już tutaj nie przeszkadzam. Dziękuję jeszcze raz i miłego.
Dobra, buźka. Hello.
Drabiczek to jest złoty człowiek. O, Jungi ma jakiś domek. No way. O kurde. Bo... Typical Jungi. No way. <laughs> Tylko Jungi mogła zrobić taki magazyn. Już któryś raz z rzędu widzę ten sam magazyn. Witam Gęba, witam cię bardzo serdecznie.
Siema.
Tutaj widzę, że Ulula właśnie zaczęła budować dalej domek.
Tak, zaczęła budować.
Bo niedawno była, co nie?
Tak.
Bo chyba jeszcze wcale nie było. A, obydwoje, okej.
10.
A ty coś u siebie na wyspie robiłeś?
Nie, dziś stałem i awczyłem, idę i drewno zbierać.
<laughs> Stałem i awczyłem. No okej, okej. A rozumiem, że nie miał być nic przeciwko, jakbym na przykład konika jakiegoś wziął, który by się pasł.
Nie, bierz sobie, albo ze mnie, albo z mojej, albo z Uli wyspy, jak wolisz.
Znaczy z Uli widziałem, że był jeden biały, ale doszedłem do wniosku, że tam jest jeden, no to może być jej, to jej nie będę podwijał.
Jak coś, to bierz.
Ale ten, no właśnie tam był jeden konik, który był szybki, to go sobie wziąłem, tak, no głupio, że teraz pytam, a wcześniej wziąłem, no ale no.
No to nie, to jednak masz zakaz, czekam na zwrot.
Dogadamy się.
Nie no, to chilluj, sobie
Gdzie ten Solsan dać? <laughs>
Nie, nic nie musisz dawać, sobie bierz.
O, szkoda, że nie wiem gdzie jest, bo on go albo zabił, albo gdzieś zapewne pod ziemią jakąś ukrył.
A co, mistrzunia?
No, no, no.
No to do administracji, no niech ci zwrócą go tam i linkę oddadzą.
Znaczy, tam wieści się nawet on, jak z nim jeszcze rozmawiałem, to on powiedział,
Kurde, nawet nie wiem, jak ci zwrócić tego konia.
więc tyle się dowiedziałem.
Napisałem, że go gdzieś zakopał i go...
No też obstawiam, albo go zabił, jedno z dwóch. Ale już się z Rabiczkiem dogadałem, mam nowe siodło i jeszcze zbroję będą się co ogarnąć, bo mieliśmy gdzieś zbroję, aczkolwiek Sashi stwierdził, że dobrym pomysłem będzie spalić skrzynkę.
Możesz sobie popatrzeć tam, czy w tych skrzynkach tam coś nie ma.
O.
Jakiejś zbroi dla konia.
Ale to chyba u Luli lepiej pytać.
Nie, to moje.
<laughs> To moje.
To nasze. Co jej to moje, co moje to jej.
Rozumiem, rozumiem, taki ustrój. Dobra, zobaczymy sobie, czy jest jakaś tutaj zbrojka. Nie widzę tu żadnej zbrojki. Czy znaczy, że coś jest? Nie, tylko to, co z gębą pisał Robercik. Kurde, Chyba nie ma. Nie, nie ma raczej. Dobra, ja nie będę chyba przeszkadzał im tutaj. Próbuję tego konia ogarnąć i sobie pozwiedzamy jeszcze resztę wyspy. Jak najbardziej. Dobrze, że mamy jeszcze jedną linkę. A resztę sobie tam w przyszłości dokraftujemy. To też wydaje mi się, że nie ma jak najbardziej problemu. Co my tutaj mamy? Mamy jakiś domek, na pewno. Tego domku. Dlaczego tu jest tak jasno, tak szczerze? O, i teraz śmiga, teraz buja. Sklep szybkie nogi, regulamin. To jest sklep? On chyba nie wie, że da się normalnie sklep zrobić. Zapłata niżej. Jedzenie stack diaks. Trzcina, jeden stack, jeden diaks. Kolega chyba zaplecze zakaz wstępu. Kamera? Kamera tu jest? Nie ma tu kamery. Myślałem, że mój kolega kamera tutaj jest. Ej, jakiś pusty ten sklep w ogóle. W ogóle patrzcie na tą wieżę. Patrzcie tą wieżę. Jak ją ładnie widać. Dlatego ja chciałem cały border wyrenderować sobie. I właśnie móc widzieć takie rzeczy. Mega to jest. Tu niezbyt wiele widać jeszcze, bo jest border, ale w środę już nie będzie bordera. Więc jak najbardziej na propsie. Kurde, duża ta wieża. Duża wieża i chyba wodę usunęli. Więc nieźle, nieźle. Tylko gorzej jak na przykład jest więcej osób, które gdzieś tam powiedzmy budowały się pod ziemią, tak jak my. To wtedy sobie nie zobaczymy. Mhm. Fajna wieża, fajna wieża. Na 302 czankach buja. Tutaj coś mamy. Jest coś podpisane? Kurde, nic nie jest podpisane. Nie widzę tu przynajmniej żadnej tabliczki. Czy tam jest... Co my tu... A, to jest tutaj. Co ty gadasz, że my tak blisko możemy pod ziemię zejść? Ty! No to raz tutaj byliśmy. Dobra, no to do góry. To już tutaj raz byliśmy, to ja wiem, co to jest, czyje to jest mniej więcej. Zobaczmy, co mamy tutaj na lodzie. Chyba że nie zobaczymy, nie zobaczymy. Dodajemy tutaj kolejny. Cyk, cyk. Zobaczmy, co tutaj mamy, czyje to jest i czy to jest w ogóle jakkolwiek ruszane. To jest chyba w ogóle nie ruszane. Fajna beza, mega crackhead. Mixo Sohan? Co? Jak ja techników nie widziałem. Dobra, co my tutaj mamy? Czy to jest sypki śnieg? Nie, to jest glina. Tutaj mamy jakieś pole, jakiś domek. Maxi Sohan tu był. Ciekawe, ciekawe. Tu jest też jakaś struktura. Koń mistrzunia, nie dotykać. I kunia nie ma. Kuni nie żyje chyba. Aha, no takie standardowe wejście. Tutaj piszę, baza mistrzoweczka mistrzunia. A, kolega nawet nie ogarnął, że tu jestem. Trochę beka. No my stąd się uletnimy, jakby nigdy nic. Trochę beka, no ale no dobra, uciekamy stąd, nas tu nie było. Zobaczmy sobie, tu coś jeszcze. Nie wiem, ale że są nastawiane te bloki. Tak paskudnie wygląda. Czy ja tam widzę? Tak, dobrze zauważyłem, że tam jest jakiś domek. Lecimy zobaczyć, co to. Jakiś taki... A gdzie wejście do tego domku? Coś jest. Czy ludzie tutaj wszędzie porobili to samo? A i tu rozumiem, że jest ten. Własność Bungsliks. No chłop tutaj... O! No tutaj kolega jak zwykle ogarnia bardzo dużo. To jest tryhard prawdziwy. Tutaj pozazdrościć tylko umiejętności. No ale spawner zombie ma. Fajnie, fajnie. Jak najbardziej. No ale szkoda, że koledzy tutaj nie mają Soul Sanda. Bardzo szkoda mi. Robimy odwiedziny u Robercika. Siemano, Polary. Co tam? Dobra. Cyk, cyk. Tylko kurde, tak z pustymi rękoma naprawę mu damy. Zajęte przez Robercik. Nie no, Robercik raczej by nie zrobił trolla. A tu cyk, nagle jakieś szkło postawione.
Cyk. Witam, Roberciku. Witam cię bardzo serdecznie. Co tam, jak tam? Oj, w ogóle taki upominek. No bo tak nie wypada trochę z pustymi rękoma przychodzić w gości. Więc tutaj taki upominek. O, tutaj półpłytka.
<laughs> Upominek, na który czekałem.
<laughs> A co, na mieczu nie masz?
Na streamie słyszałem, wiesz? <laughs>
No ja sobie zdaję sobie tę sprawę, ale no. O, tutaj widzę, że parę kur jest.
A nie, no przyda mi się, bo potrzebuję akurat.
No okej, okej. O, Tobiaszku jeszcze przyszedł. Czyli tak na razie też idziesz w itemy. Jeszcze nie robisz nic tak więcej z bazą.
No odkopałem dopiero łódkę z tego lodu.
Mhm. Ale szczerze, mega fart, że masz ten, że masz te tutaj pająki i masz te zombie.
Bo na tej łódce nie
Fajny dobór spawnerów obok siebie.
No one nie są tak koło siebie, tylko one są tak doprowadzone tutaj.
Nie, bo tutaj masz, no co masz? Masz sety, masz mięso zombie, masz expa, no i co z tego jeszcze może lecieć?
Nie no, to tylko mówię, że nie są tak blisko siebie, tylko ja je tak zrobiłem, żeby tak blisko były.
No i jeszcze rzeczy. No to ta. No i tutaj jeszcze pająki, no to wiadomo, pajęczyna i oczy pająka i chyba nic więcej.
Wełna pajęczyn.
No z pajęczym wełna, no. No to tak też całkiem fajnie.
Nie ci idzie spodobać, bo...
Ale taka, widzę, że strasznie baza tryharda, tutaj enchanting w powietrzu, wszystko w jednym miejscu.
Znaczy się, żeby mi nie tego, akurat to mam wyżej, nie? A tak zawsze zazwyczaj tak robię, żeby mi się nic nie respiło na ziemi, wiesz?
Cik. Dobra, tu powątpiewam, że ktokolwiek się w tym osiedlił. Robercik chyba w ogóle tę łódkę wykopał z lodu, tak mi się wydaje. Tu raczej, kurde, w wodzie ciężko wydaje mi się, żeby szukać. W wodzie nie będziemy szukać, czy ktoś się osiedlił tam pod wodą. Ale książka też jakaś taka. O kurde, dobrze, że miałem akurat F3. Co to jest? Ale wyspa dowalona. A czyli to jest twoje, Robercik, tam jeszcze nic nie ma, ta? Wyspa moja? Okej, dobra. To daj znać, jak skończysz, bo kurde, zapowiada się całkiem fajnie. Całkiem fajna taka wysepka. Ale to aż tak kurde, to tak wygląda dobrze, że nawet nie uwierzyłbym, że to jest zbudowane. O kurde, bo to jest jeszcze jakiś domek. Tego domku nie widziałem, tego domku nie widziałem. Co to za domek? I co jeszcze ja tą wyspę oświetlałem, jak sobie ryby łowiłem. Nie, mister Ziółko. No myślałem, że ty tu bazę... No.
Oj, ale przypadkowe spotkanie!
Zupełnie przypadkowe. Nie spodziewałem się. Kurde, ale farma zrobiona.
Gdzie? A, no tak, już półtora chesta mamy. W sensie jednego double chesta i pół skrzynki.
Ile? Kurde, dużo.
No, no mi się już zbierać nie chce, tak to byśmy pewnie z dwa double chesty mieli.
Ty, jakoś wyłysiała ta góra jeszcze.
Jak wyłysiała.
No drzewa były.
A, no tak, w mnie tak, ja pierdolę.
<laughs> I dach jest... A myślałem, że będzie taki szpiczasty dach, a jednak jest taki standard.
To ona to w ogóle ze screena chyba robiła, wiesz?
No możliwe. Więc ja dziękuję tutaj bardzo serdecznie za dzisiejszego streamka, że przybyliście tutaj. Posiedzieliśmy sobie, pozwiedzaliśmy serwer. Parę nowych budowli było, ale jakoś nie było dużo. Ogarnęliśmy też sobie niesamowitą rózgę Mikołaja. W sensie, no nagroda za event na poprzednim serwerze, no wiadomo. Siemano.